Witajcie. Pokazywałem już, jak w młodości wyglądali politycy PiSu. To teraz czas na Koalicję Obywatelską. Zapraszam. Donald Tusk, mimo bogatej kariery politycznej i sprawowania urzędu premiera przez najdłuższy okres w trzeciej R P, Tusk ma nietypowe doświadczenia zawodowe. Z wykształcenia jest historykiem, ale w młodości pracował fizycznie, będąc między innymi robotnikiem wysokościowym w spółdzielni Świetlik przez siedem lat, gdzie malował i czyścił kominy. W okresie stanu wojennego zarabiał również jako sprzedawca bułek, handlując jagodziankami w tunelu dworcowym w Gdańsku. Były szef Rady Europejskiej w dziewięćdziesiątym szóstym roku wystąpił w świątecznym wydaniu programu T V P dwa Szansa na sukces, śpiewając kolędę, co do dziś jest mu wspominane. Ewa Kopacz jest lekarką z wykształcenia, specjalistką drugiego stopnia medycyny rodzinnej i pierwszego stopnia pediatrii, która przed pracą w Sejmie pracowała w pogotowiu i gminnych ośrodkach zdrowia. Kierowała także Zakładem Opieki Zdrowotnej w Szydłowcu. Znana jest z kontrowersyjnej decyzji, którą podjęła jako minister zdrowia w dwa tysiące dziewiątym roku, sprzeciwiając się zakupowi niesprawdzonych i kosztownych szczepionek przeciwko tak zwanej świńskiej grypie. Jako pierwsza kobieta w historii Polski pełniła funkcję marszałka Sejmu, a później prezesa Rady Ministrów. Ciekawostką jest fakt, że w dziewięćdziesiątym ósmym roku jej ówczesny mąż cudem przeżył, ponieważ miał podłożoną bombę do samochodu. Uratowało go to, że mecz, który oglądał, trwał dłużej niż zwykle. Borys Budka to prawnik i radca prawny z wykształceniem ekonomicznym. Przed pracą jako poseł w Sejmie pracował jako nauczyciel akademicki na Uniwersytecie Ekonomicznym w Katowicach. Prowadził także własną kancelarię radcowską. Ciekawostką na temat tego polityka jest jego zamiłowanie do sportów wytrzymałościowych. Jest zapalonym biegaczem długodystansowym, a jego rekord życiowy w maratonie to dwie godziny trzydzieści dziewięć minut i trzy sekundy. Jego czasy więc plasują go w czołowej setce maratończyków. Barbara Nowacka z wykształcenia jest inżynierem informatyki i magistrem zarządzania. Większość swojej wczesnej kariery zawodowej spędziła jako kanclerz Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych. Intrygującym i chyba powszechnie znanym faktem z jej życia jest to, że jako nastolatka była jedną z prowadzących kultowy program telewizyjny dla młodzieży pięć dziesięć piętnaście. Jak przyznaje, pomogło jej to oswoić się z kamerą i zrozumieć świat mediów. W dziewięćdziesiątym trzecim roku rozpoczęła działalność społeczną.
między innymi w Telefonie zaufania dla kobiet. W młodości była w związku z Adrianem Zandbergiem. I to nie krótkim, spotykali się przez około trzy lata. Zanim Grzegorz Schetyna rozpoczął karierę parlamentarną, był aktywnym działaczem opozycji demokratycznej w P R L, będąc zaprzysiężonym członkiem Solidarności Walczącej. Miał doskonałą pamięć, dlatego w młodości namawiano go do zostania lekarzem. Problemem było jednak to, że bał się widoku krwi, dlatego wybrał wtedy prawo. Poza działalnością polityczną wykazał się talentem przedsiębiorczym, będąc współtwórcą Radia S K na Dolnym Śląsku oraz właścicielem i przewodniczącym Rady Nadzorczej Koszykarskiego Klubu Śląsk Wrocław. Trzeba przyznać, że klub ten wiele mu zawdzięcza. W dziewięćdziesiątym czwartym roku Schetyna namówił udziałowców radia na sponsoring klubu, a później na jego przejęcie. Małgorzata Kidawa-Błońska, absolwentka socjologii. Pracowała w drugiej połowie lat osiemdziesiątych w dziale literackim Studia Filmowego imienia Karola Irzykowskiego. W latach dziewięćdziesiąt cztery do dwa tysiące pięć była producentką filmową i wiceprezeską Gambit Production. Może się poszczycić niezwykłym pochodzeniem. Jest prawnuczką zarówno premiera drugiej R P Władysława Grabskiego, jak i prezydenta Stanisława Wojciechowskiego. W wyborach parlamentarnych w dwa tysiące dziewiętnastym roku, startując z okręgu warszawskiego, uzyskała najlepszy wtedy indywidualny wynik w całym kraju – ponad czterysta szesnaście tysięcy głosów. Radosław Sikorski, który studiował w Oksfordzie w latach osiemdziesiątych, był uchodźcą politycznym w Wielkiej Brytanii, a następnie pracował jako korespondent wojenny w Angolii i podczas interwencji radzieckiej w Afganistanie. Za zdjęcie afgańskiej rodziny zabitej w bombardowaniu zdobył w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku pierwszą nagrodę World Press Photo w kategorii zdjęć reporterskich. Co interesujące, przed karierą w dyplomacji w latach osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dwa doradzał wydawcy prasowemu Rupertowi Murdochowi w sprawach inwestycyjnych w Polsce. Bronisław Komorowski to historyk działający w opozycji demokratycznej w P R L. Był w stanie wojennym internowany, a po zwolnieniu z obozu pracował jako nauczyciel historii w niższym seminarium duchownym w Niepokalanowie. Komorowski pochodzi z rodziny ziemiańskiej, pieczętującej się herbem Korczak. Z żoną Anną jest ponad pięćdziesiąt lat, a ta miała podbić jego serce grzybową z łazankami. Jego wieloletnie zamiłowanie do myślistwa budziło w trakcie prezydentury duże kontrowersje, dlatego, jak przyznała jego żona, obiecywał ograniczyć polowanie do łowów z aparatem fotograficznym. W dalszym ciągu w wywiadach jednak wspiera myśliwych. Marcin Kierwiński, absolwent elektroniki biomedycznej oraz marketingu i zarządzania. Przez siedem lat pracował w P Z L Warszawa-Okęcie, gdzie był kierownikiem działów informatycznych. Przed objęciem mandatu posła i posady ministra pełnił funkcje menedżerskie w spółkach samorządowych. Był między innymi wiceprezesem Mazowieckiego Portu Lotniczego Warszawa-Modlin.
Karierę polityczną zaczynał w samorządzie, zasiadając w Radzie Warszawy, a następnie w zarządzie województwa mazowieckiego w randze wicemarszałka. Sławomir Nitras jest politologiem, który po studiach pracował jako asystent na Uniwersytecie Szczecińskim, a następnie zarządzał firmą Koszalińskie Kopalnie Surowców Mineralnych Kruszywa Koszalin S A. Prowadził także prywatną działalność gospodarczą. Co zaskakujące, zanim związał się z P O, był członkiem prawicowych ugrupowań. Wspominał także, że kiedyś był ministrantem, jednak dziś w kościele czuje się coraz bardziej obco. Prywatnie jest kibicem Pogoni Szczecin. W młodości także grał amatorsko w piłkę nożną i trenował zapasy. Krzysztof Brejza to doktor nauk prawnych, który specjalizuje się w tematyce kontroli parlamentarnej nad służbami specjalnymi. Zanim został europosłem, pracował jako prawnik i działał w samorządzie studentów U W. Najbardziej intrygującym chyba faktem z jego kariery jest zhakowanie jego telefonu komórkowego przy użyciu oprogramowania Pegasus w czasie, kiedy pełnił funkcję szefa sztabu wyborczego Koalicji Obywatelskiej. Bartłomiej Sienkiewicz to historyk i publicysta, który jest prawnukiem Henryka Sienkiewicza. Przez dwanaście lat był funkcjonariuszem Urzędu Ochrony Państwa, gdzie osiągnął stopień podpułkownika i był głównym doradcą zarządu wywiadu. Był również współzałożycielem i wicedyrektorem Ośrodka Studiów Wschodnich, a w dwa tysiące dwunastym roku otrzymał nominację do nagrody Grand Press za publicystykę. Bartosz Arłukowicz jest pediatrą, który pracował w pogotowiu ratunkowym oraz w klinice hematoonkologii i onkologii dziecięcej. Jego kariera ma zaskakujący początek medialny. W dwa tysiące pierwszym roku zwyciężył w drugiej edycji popularnego reality show Agent. Co intrygujące, zanim w dwa tysiące jedenastym roku objął stanowisko ministra zdrowia z ramienia P O, był posłem S L D i wiceszefem Komisji Śledczej. Ostro krytykował wtedy ówczesny rząd Donalda Tuska. Rafał Trzaskowski, zanim został prezydentem Warszawy, był doktorem nauk politycznych specjalizującym się w tematyce europejskiej. Pracował jako tłumacz symultaniczny oraz doradca w instytucjach europejskich. Co ciekawe, jako dziecko grał w serialu telewizyjnym Nasze Podwórko. Jest również poliglotą znającym pięć języków. Ciekawostką z lat szkolnych jest także fakt, że w szkole podstawowej uczęszczał do jednej klasy z aktorem Michałem Żebrowskim, z którym do dziś ma doskonałe relacje. To wszystko na dziś. Dziękuję za dotrwanie do samego końca materiału i do zobaczenia.